Witaj. Czy się zastanawiałaś, dlaczego krawcowa, która mówi, że szyje na miarę tyle, robi tylko poprawki krawieckie? I że jeżeli chcesz się uczyć szyć na miarę, świadczyć usługi krawieckie, dlaczego mają Cię interesować poprawki krawieckie? Przecież Ty tego nie tykasz, to jest, to nie jest dla Ciebie. Zostań, powiem Ci, dlaczego te poprawki Tobie się przydadzą. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, jestem Agnieszka, zawodowo zajmuję się krawiectwem, doradzam, robię konsultacje, przygotowuję dokumentację, uczę i wspieram krawieckie biznesy. I teraz do sedna. Jeżeli ja uczę, kształcę i szyję na miarę i współpracuję z projektantami, co to ma wspólnego, dlaczego ja robię filmy z poprawek krawieckich, z przeróbek krawieckich? Po co i dlaczego? Przecież są to dwie, myślisz, że to są dwie różne grupy docelowe, że ktoś, hobbysta tylko e, robi poprawki krawieckie, ktoś sobie przerabia. Albo ktoś, e, kto do tej pory świadczył proste poprawki krawieckie, chce świadczyć lepsze usługi krawieckie. Tak, oczywiście, tak może być. To mogą być osoby, które w domu się kształcą. To mogą być osoby, które pracują z przeszkolenia w punktach poprawek krawieckich, ale chcą coś lepiej wznieść się o poziom wyżej. A ja Ci powiem, jeżeli jesteś na drodze, weszłaś na drogę kształcenia krawieckiego, chcesz świadczyć te usługi, ale chcesz szyć na miarę, to ja Ci powiem, że bardzo dużo się nauczysz. To nie jest tak, że poprawki krawieckie są tylko dla osób, które chcą, chcą sobie coś przerobić albo chcą się podszkolić w przeróbkach. Ja często swoich, u swoich uczniów widziałam, że jeżeli coś nawet chcieli uszyć, a nie wiem jak uszyć pasek, a ja mówię, przecież na początku gdzieś lekcję czy dwie lekcje wcześniej poprawialiśmy, poprawialiśmy spódnicę, czy wymienialiśmy zamek, czy poszerzaliśmy tą spódnicę. Czemu nie zwróciłaś uwagi, że jak rozpruwałaś, mogłaś zwrócić uwagę, jak on był przyszyty. I właśnie o to chodzi. Kładę na to nacisk. Robiąc przeróbki, prując, rozpruwając szwy, czy rozpruwając podszewkę, patrząc jaka jest lewa strona, zawsze zwracaj uwagę, jak było to szyte. Nawet ja po tylu latach pracy, jeżeli coś rozpruwam, gotowe ubranie i widzę, o, ktoś uszył to inaczej, ale fajny myk, fajne rozwiązanie, To tak naprawdę uczysz się w tym zawodzie, w zawodzie krawcowej, to uczysz się cały czas. Powiedzmy, szycie miarowe nie da Ci klientów, którzy będą, nawet jeżeli wybierzesz szycie tylko dla kobiet, nie da Ci takiej możliwości, że będziesz szyła na jeden rozmiar. Tak bardzo różnią się ciała ludzkie, że nie ma możliwości, żebyś miała nawet ten sam fason sukienki, podobne wymiary, ta sama sukienka będzie leżeć inaczej. I w poprawkach krawieckich, w przeróbkach krawieckich, jeżeli y, przychodzi do Ciebie klientka i masz dopasować ubranie, y, żeby ono ładnie leżało i pasowało do figury danej osoby, czy to jest kobieta, czy to mężczyzna, bo to jest tak samo jak przychodzi mężczyzna, który ma garnitur e, i od razu widzi, że to jest coś nie halo, że ta osoba wygląda fatalnie w tym, bo czasami można taki na pierwszy rzut oka zobaczyć, że nie, że bez przeróbek to lepiej niech ta osoba w tym ubraniu nie wychodzi. To po pierwsze, masz kontakt z gotowym ubraniem, widzisz, jak to ubranie zostało uszyte, ale potrzeba Ci uważności. Uważności podczas prucia, że to było tak przyszyte. Chcesz szyć spodnie, ale przy przeróbkach, wymieniając suwak, możesz zwrócić uwagę, jakie były elementy, jak po kolei rozpruwałaś ten suwak, że była plisa, z której strony była plisa, damskie, męskie, ile razy stębnowany był ten, ten suwak. I potem szyjąc, wiesz, jakie są etapy, wiesz, ile, ile potrzebujesz czasu. To tak samo dopasowując w poprawkach, wyrabiasz sobie takie oko, ja to nazywam, wyrabiasz takie oko, że tu musisz przesunąć linię ramion, tu musisz dopasować bardziej marynarkę czy sukienkę w talii i wtedy widzisz, że ładniej się robi zarys sylwetki. A może gdzieś powinno być coś szerzej dla takich i takich figur. Więc te poprawki uczą Ciebie i wtedy już jak przychodzi do Ciebie klientka, chce u Ciebie coś uszyć, to Ty wiesz, widząc figurę, wiesz, że przymiarkę zakładasz, już wiesz, jak dopasowywać, więc wiesz, że to musisz rękaw trochę wyżej przesunąć, żeby ta osoba wyglądała dobrze. Ale tego się możesz nauczyć bardzo fajnie na właśnie na poprawkach krawieckich. To są takie szlify, tak jak nie wiesz, jak coś po kolei szyć, to rozprój swoje ubranie i zobacz, jak ktoś to uszył, że najpierw powiedzmy poszywał ktoś bluzkę szyjąc, zszywa ramiona, boki i potem robi lamówkę, a może zszywa tylko ramię, robi lamówkę wykańczającą pod krój pachy i dopiero na końcu zszywa, zszywa bok. Więc to są takie elementy, czy powiedzmy jakieś mankiety i wtedy to widzisz, widzisz jak ktoś to szył, szybciej się uczysz. Ja często właśnie widzę na, u swoich ucz-, uczniów, że oni nie zwracają uwagi. Ja mówię, to wyprój, coś trzeba przerobić. I oni się nie skupiają na tych elementach. Okej, zobaczę ja w jakiej kolejności to było szyte i potem jak trzeba, powiedzmy, powiedzmy koszula, koszula jest, ma za długie rękawy. I tutaj jest, w koszulach klasycznych są rozporki. To jak skracasz więcej niż, nie wiem, tam cztery centymetry, w zależności jak głęboki jest ten rozporek, skracasz rękaw, to możesz się bardzo łatwo przy takim zwykłym skracaniu nauczyć po pierwsze, jak wszywa się mankiet, w którą stronę się robi zakładki, jak to wygląda i jeżeli no, skracasz bardziej, to musisz od nowa zrobić rozporek, więc uczysz się robić rozporek. Później szyjąc całą koszulę wiesz, co ci będzie potrzeba, ile elementów i z czym to się wiąże. Więc nie ma tak, że poprawki to tylko poprawki, to nie jest krawiectwo. Są rzeczywiście punkty poprawek krawieckich, które, e, które przyjmują bardzo proste poprawki. Mogą jakieś podłożenia, zszycia, wymiany suwaków, ale do tego też trzeba się nauczyć. E, I czasami jak jest bardziej, bardziej taka pracochłonna, wymagająca doświadczeń, to jest w szyciu, w, w krojeniu, takie bardziej wymagające przeróbki, to bardzo często klienci przychodzili do mnie i mówili, a że w tam w tych punktach powiedzieli, żeby ktoś poszedł do prawdziwej krawcowej. <laughs> No to ja Ci mówię, że sztuką robienia dobrych poprawek to świadczy też o poziomie Twojego krawiectwa, Twoich umiejętności krawieckich, więc proste podłożenie nogawek to każdy może, możesz każdego przeszkolić, ale żeby zrobić coś fajnego, e, nauczyć się różnych sposobów e, wykańczania odzieży, e, to dużo się nauczysz z, ze swojego ubrania. E, taki też przykład, że e, nawet dopiero uczysz, zamierzasz się uczyć szyć, chcesz coś szyć od podstaw, nawet z gazety, ale Zauważyłam, że osoby, no, no przecież powiedzmy, z, taki mam plan, prawda? Tak zamierzam się uczyć szyć, ale e, osoby są słabymi, jakby nie zwracają uwagi, przecież ja chodzę w jakimś ubraniu, ubieram się w jakiś sposób, kupuję jakieś ubranie, zanim podejmuję, e, podejmuję decyzję o tym, że chcę się uczyć szyć. I zauważyłam, że te osoby nie zwracają uwagi, jak jest szyte ubranie. Ja pytam, czy tą spódnicę, którą będziemy szyć, czy ty chcesz na podszewce, czy nie. A co to jest podszewka? Ja mówię, a jaki masz, nosisz rodzaj spódnic? Jaki masz szerokość paska w spódnicy? Czy one są z falbanami te spódnice, czy, czy nie? Z której strony jest suwak? I właśnie dopiero później e, tak nakierunkowuję, aha, to suwak może być z tej strony, aha, to pasek może być taki. A jak mam wahnięcia wagi, to może małą gumkę możemy wstawić, a to tak można. Więc dopiero później, a mówię, zobacz, otwórz szafę, przejrzyj swoje ubrania, zobacz, że dół spódnicy czy sukienki może być różnie podkładany. Więc bardzo dużo e, możesz się nauczyć na poprawkach, możesz się nauczyć oglądając swoje ubrania, nie wiesz, rozprój, zszyj podobnie i już będziesz wiedzieć, że powiedzmy dół koszuli to, to na taką szerokość się podkłada, spodnie na inną, więc nie, nie spychajmy tych poprawek krawieckich, tych przeróbek do czegoś takiego nieważnego, że już jak, krawie, jak krawcowa robi przeróbki krawieckie, jak dopasowuje, poszerza, taliuje garnitur, to, to ona tylko robi poprawki krawieckie. Ja przyznam szczerze, że um, posiadanie takiego wyrobionego oka, jeżeli chodzi o poprawki krawieckie, nawet jeżeli przychodzi mężczyzna w niedopasowanym garniturze, trzeba wiedzieć, z której strony upiąć, e, jakie są możliwości, czy można przesunąć linię wszycia ramienia, kiedy widzisz, że ten, ta marynarka ci tak op- mężczyźnie opada, tak smutno i wygląda jak z większego brata. Więc musisz wiedzieć, czy możesz to zrobić, czy nie możesz to zrobić, czy możesz odchylić. Ma na to wpływ oczywiście, mają rozporki, długość rękawa, więc takie umiejętności są potrzebne i też wymagają wyższych umiejętności krawieckich, więc możesz oglądać filmy, uczyć się też u innych osób, które robią, pokazują, jak poprawiać coś, bo wtedy wiesz, Krojąc materiał, wiesz, a tu na plecach dodam szerszy zapas szwów, no bo tak, tak widziałam, że tak jest w tych sukienkach i potem w razie czego jest z czego odłożyć. Tutaj zrobię tak, bo, bo dopiero na przymiarce coś się okaże, jak trzeba to uszyć. Polecam, jeżeli się uczysz, jeżeli chcesz dobrze szyć, jeżeli chcesz poznawać różne sposoby wykończenia, po pierwsze oglądaj to, co masz w domu. Oglądaj swoje ubrania, jak jest wykończony dekolt w tej sukience, w tamtej sukience. Ta jest koszula z plisą, a może jest to tylko wywinięty materiał w odszyciu. Więc oglądaj to, co masz, później poprawiaj, ucz się, nawet na jakichś starszych, sprój stare dżinsy, zobacz, jak były robione kieszenie. E, oglądaj jakieś e, przeróbki krawieckie, bo wtedy masz możliwość zajrzeć na w lewą stronę. Ja czasami też pokazywałam, jak wygląda marynarka czy żakiet, który tam w środku się pruje, więc już jak będziesz szyła marynarkę z jakiejś szanelki, e, z, z prującego się materiału, to już do przymiarki obrzucisz szwy, bo będziesz wiedziała, że podczas szycia one ci mogą się spruć. To naprawdę pomaga w budowaniu swojego, swoich umiejętności krawieckich, więc uśmiechnij się do poprawek, oglądaj swoje ubrania i życzę powodzenia w szyciu. Pozdrawiam, do następnego razu.